Witam w kolejnym odcinku newsów, a w nich dzisiaj Senegal wygrywa Puchar Narodów Afryki. Vlahović zdobywa bramkę w debiucie dla Juventusu. Gol Roberta Lewandowskiego w meczu z R B Lipsk. Powrót Barcelony do stabilnej gry. Asensio ratuje Real Madryt. Senegal po raz pierwszy w historii wygrywa Puchar Narodów Afryki. W wielkim finale pokonali Egipt, co prawda dopiero po rzutach karnych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Senegal również był w finale Pucharu Narodów Afryki, ale tam niestety uległ Algierii. Vlahović zdobywa bramkę w debiucie dla Juventusu i to już w trzynastej minucie meczu. Juventus wygrał cały mecz z Hellas Verona dwa do zera. Na boisku pojawił się też Polak, czyli nowy nabytek klubu z Werony Mateusz Praszelik i rozegrał na boisku siedem minut. W lidze niemieckiej hit, bo R B Lipsk grało z Bayernem Monachium. Goli nie zabrakło, bo wynik trzy do dwóch dla Bayernu. Gola oczywiście zdobył nasz Robert Lewandowski w czterdziestej czwartej minucie meczu. Bayern pewnie utrzymuje się na pierwszym miejscu w Bundeslidze, bo Borussia niestety swój mecz przegrała aż pięć do dwóch i do lidera traci już dziewięć punktów. Barcelona w starciu z Atletico Madryt zagrała w końcu jak należy i wygrała ten mecz cztery do dwóch. Na wyróżnienie zasłużył nowy nabytek Adama Traore, który bardzo dobrze wkomponował się w zespół i zaliczył asystę. Gole dla Barcelony strzelali Alba, Gavi, Araujo i Dani Alves, a dla Atletico Carrasco i Suarez. W drugim ciekawym meczu w Hiszpanii Real grał z Granadą i to faworyt wygrał ten mecz, ale na gole kibice musieli czekać do siedemdziesiątej czwartej minuty meczu, gdzie bramkę dla królewskich zdobył Marco Asensio, który został bohaterem całego spotkania. Dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania kanału, to do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!